W jednym z naszych wcześniejszych materiałów poruszyliśmy temat my i oni. Konkretnie w Bieruniu Starym 100 lat temu, jak wtedy patrzono na przybyszów. Minęło sporo czasu, a pytanie o relacje z innymi jest chyba wciąż bardzo aktualne. Dzisiaj spotykamy ludzi z różnych kultur, środowisk tu, w naszym otoczeniu.
Rzeczywiście.
I znów stajemy przed tym wyzwaniem my i oni. Zastanawiam się, jaką historię o nas ktoś opowie za kolejne 100 lat. Może warto wsłuchać się w słowa kardynała Grzegorza Rysia o gościnności, żebyśmy nie musieli się potem wstydzić.
Tak, ten list pasterski kardynała Rysia jest bardzo na czasie. On stawia gościnność jako takie, powiedziałbym, fundamentalne wyzwanie dla nas dzisiaj.
Mhm.
I co ciekawe, sięga głęboko do Biblii, ale konfrontuje to z naszą współczesnością, zwłaszcza z tym, jak mówimy o obcych. To naprawdę ważna refleksja.
Dobrze, to spróbujmy to rozpakować. Jak właściwie ten tekst definiuje prawdziwą gościnność? Kardynał zaczyna od Starego Testamentu, od Abrahama. Co tam jest takiego uderzającego?
Oj, to jest niesamowity obraz. Wiesz, Abraham, 99 lat, świeżo po obrzezaniu, siedzi w największy upał przed namiotem.
Właśnie, w upale.
I czeka. Czeka, żeby nie przegapić podróżnego. Jego pragnienie gościnności jest tak ogromne, że, i to podkreślają komentarze rabinackie, a list do tego nawiązuje, on jakby dosłownie przerywa rozmowę z Bogiem, żeby wyjść na spotkanie tych trzech nieznajomych.
Przerywa rozmowę z Bogiem?
Tak. Niektóre komentarze idą nawet dalej, mówiąc, gościnność znaczy więcej niż przyjęcie Bożej obecności. To pokazuje radykalizm tego wezwania. A potem w tradycji chrześcijańskiej w tych gościach zobaczy się Trójcę Świętą.
Niesamowite. Czyli spotkanie z człowiekiem, tym obcym, może być czymś znacznie większym, wręcz spotkaniem z Bogiem.
Dokładnie tak.
A Nowy Testament, list wspomina też historię Marty i Maryi. Co ona wnosi?
Tak, Ewangelia Łukasza dodaje kolejny bardzo ważny wymiar. Gościnność to nie jest tylko, powiedzmy, dach nad głową i jedzenie. To też jest ważne oczywiście.
Jasne.
Ale Jezus odwiedza dom sióstr. Marta się krząta, chce jak najlepiej ugościć, przygotowuje, a Maria siada u stóp Jezusa i po prostu słucha.
I Jezus chwali Marię.
Właśnie, mówi, że wybrała najlepszą cząstkę. Kardynał Ryś interpretuje to jasno. Istotą prawdziwego przyjęcia drugiego człowieka jest przede wszystkim gotowość, żeby go wysłuchać, poznać jego historię, jego punkt widzenia.
Czyli nie tylko działać, ale słuchać.
Tak. I wtedy dzieje się coś niezwykłego. Ten, kto przyjmuje, sam staje się obdarowany przez tego, kogo przyjmuje. To zmienia całą perspektywę. Z obowiązku na Na łaskę, na dar.
To ważne, bo często myślimy o gościnności jako o naszym wysiłku, a tu perspektywa jest inna. To my możemy coś zyskać. I jak te idee, no, dość głębokie, duchowe, mają się do dzisiejszych, często gorących dyskusji, na przykład o migrantach, uchodźcach.
List odnosi się do tego wprost i to bardzo mocno. Kardynał mówi o potrzebie nawrócenia języka. To mocne słowa.
Nawrócenie języka, co to znaczy?
Znaczy, on zwraca uwagę, jak często publiczna debata, właśnie ta o migrantach, jest pełna, no, strachu, uprzedzeń, czasem wręcz hejtu. Języka, który odczłowiecza.
Mhm, znamy to.
A to jest po prostu sprzeczne z Ewangelią. Kardynał przypomina słowa Jezusa z sądu ostatecznego: byłem przybyszem, i tu użyte jest greckie słowo ksenos, które znaczy właśnie obcy, cudzoziemiec, a nie przyjęliście mnie.
Mocne.
I podkreśla też naukę Kościoła. Każdy człowiek ma prawo szukać lepszego miejsca do życia i powinien być w tym nowym miejscu szanowany. Kardynał zaznacza przy tym, że to nie jest stanowisko polityczne.
Rozumiem.
To jest przypomnienie ewangelicznego obowiązku. Obowiązku mówienia językiem szacunku, widzenia w drugim człowieka, a nie problemu czy zagrożenia.
Czyli kluczowe jest nie tylko to, co robimy, ale może nawet przede wszystkim to, jak mówimy, jakich słów używamy w odniesieniu do tych innych, obcych.
Dokładnie.
A tu wracamy do tego Bierunia sprzed 100 lat i do dzisiaj. Jak te słowa, których my używamy dziś, mówiąc o nowo przybyłych, ukształtują pamięć o nas? Co o nas powiedzą za 100 lat ci, którzy będą badać temat my i oni w naszych czasach?
Właśnie o to chodzi. Ten list działa jak lustro. Stawia nam pytania. Czy w człowieku, który przychodzi z innej kultury, mówi innym językiem, potrafimy zobaczyć kogoś, kto może nas wzbogacić? Czy jesteśmy gotowi, tak jak Abraham, zobaczyć w nim kogoś więcej? Może nawet samego Boga?
Albo czy skupiamy się na lękach?
Tak, czy skupiamy się na potencjalnych problemach, zagrożeniach, które często są podsycane przez język, no właśnie strachu i niechęci. Odpowiedź na te pytania mówi wiele nie tylko o naszej relacji z obcymi, ale też o nas samych, o naszym człowieczeństwie i, dla wierzących, o naszym chrześcijaństwie.
Zatem podsumowując tę naszą dzisiejszą analizę, zostaje to otwarte pytanie, które postawiłam na początku, nawiązując do Bierunia. Jaką historię my i oni piszemy dzisiaj? Tu i teraz. Nie tylko deklaracjami, ale codziennymi słowami, naszymi postawami, gestami. Co dla mnie, dla każdego z nas, oznacza ta prawdziwa gościnność, o której mówi list kardynała Rysia? Wymagająca, ale może właśnie przemieniająca.
To jest myśl, z którą warto zostać.
Dokładnie. Dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję również.